Z prawdziwą radością witam Państwa w Filharmonii, jeszcze Filharmonii Podlaska, już za chwilę w Operze i Filharmonii. Dzisiaj rozpoczynamy casting do musicalu Korczak. Mamy już chór dziecięcy, mamy kilka małych ról, a teraz będziemy szukać tych troszeczkę większych aktorów oraz paru dorosłych osób, które muszą wziąć w tym przedstawieniu udział.
Nazywam się Monika Kurza, mam piętnaście lat i przyjechałam z Białegostoku, czyli stąd. Na dzisiejszy casting przygotowałam dwie piosenki, polską i angielską.
Oh, you better stop before you tear me all apart. You better stop before you go and break my heart. Ooh, ooh, you better stop.
Nazywam się Julian Lesiński, mam dwadzieścia dwa lata. E, obecnie uczę się w studium wokalno-aktorskim imieniem Czesława Niemena w Białymstoku. E, przyjechałem na casting z Radomska, bo stamtąd pochodzę. Od lutego dwa tysiące jedenastego roku występuję na deskach Teatru Ludowego w spektaklu Mechaniczna Pomarańcza w Krakowie. Na casting przyszedłem sprawdzić swoje umiejętności i mam, miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie, mm, jak najlepiej.
Sway me more, like a flower in in the breeze. Bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Nazywam się Marta Popławska, mam dwanaście lat. Chciałabym wystąpić w musicalu Korczak i chciałabym usłyszeć opinię na mój temat głosu.
Mam na imię Justyna Jarmocewicz, mam dwanaście lat i jestem z Białegostoku. E, chciałabym e, wystąpić w musical Korczak. E, trochę mam tremę, ale myślę, że mi się uda.
Tobie chór aniołów śpiewa nową pieśń. Chwała barankowi, barankowi chwała Tobie chór aniołów śpiewa nową pieśń. Chwała barankowi. Alleluja, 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 alleluja. Chwała i cześć, alleluja.
Z wielką radością pragnę poinformować mieszkańców Białegostoku, że Rzecznik Praw Dziecka objął swoim osobistym patronatem całe przedsięwzięcie Janusz Korczak w Białymstoku, zarówno sam musical, jak i wystawę i cały proces dydaktyczny, jak również pani minister oświaty objęła to patronatem. Jestem z tego powodu dumny i szczęśliwy i już zapraszam, premiera wersji plenerowej i to jest kolejna sensacja. Premierowe przedstawienie plenerowe będzie dwudziestego drugiego lipca pod Pałacem Kultury, tuż obok pomnika Janusza Korczaka.
The secret chord that David plays and please the Lord, but you don't really care for music, do ya? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor four, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah.
Jestem Dominika, to jest Gabrysia i Paulina. Chodzimy razem do szkoły muzycznej i przyszliśmy tutaj na casting do musicalu Korczak. Cóż, mamy nadzieję, że się dostaniemy i że zobaczą nas Państwo na scenie w, chyba we wrześniu, z tego co kojarzę, jest premiera. Tak, i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Na casting przygotowałam piosenkę We Found Love Rihanny i bardzo mi się ona podoba. Yy, I <laughs> zaśpiewać ją teraz? Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come on light.
Witam, ym, jestem Faustyna Maciejczuk, mam dwanaście lat. Mam nadzieję, że będę przyszłą aktorką y, Opery i Filharmonii Podlaskiej. Na casting przygotowałam piosenkę Adele, Rolling in the Deep. There's a fire starting in my heart, raging a fever pitch and burning me out dark. Finally clear, I can see your crystal clear. Go ahead and seal my out, and I leave you ship brain. See how I live with every piece of you.
Nazywam się Julia Kuzyka, mam dwanaście lat i przed chwilą wyszłam z castingu do musicalu Korczak. Zaśpiewałam dwie piosenki. Pierwsza to był Dziś będzie bal Jana Wojdaka, a druga Seleny Gomez Like a Love Song. Zegar mówi, że to jeszcze tyle godzin. Za godzinę powie o godzinę mniej. On jest mądry, bo co jego to obchodzi, że ja czekam, kiedy wreszcie spotkam cię.
Przyjechałam na ten casting, ponieważ y, mam jakieś, tak wydaje mi się, zdolności teatralne y, i bardzo lubię śpiewać.
Mówię wam, na pewno dam radę, na casting pojadę i każdą estradę w nim zdobędę w świecie. Tu i tam nie jestem przy kości, będą mi zazdrościć, gdy przy mnie tłum gości po autograf będzie ciągle stać, a w garderobach setki kwiatów i prezenty. Tak będzie potem, za to dziś kark mogę dać.
Mam na imię Klara, mam dziewięć lat i zaśpiewam piosenkę pod tytułem Kocham cię życie. Uparcie i skrycie, och życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. W każdą pogodę potrafię dostać oczy moje młode, niebezpieczną twoją urodę.
Nazywam się Udziejewski Patryk, jestem z Obornik Śląskich, to jest koło Wrocławia. Dlaczego tu przyjechałem? To trudne pytanie. Spróbowanie własnych sił. <laughs> Niewiele wiem e, o tym musicalu, jak to wszystko ma wyglądać. E, wiem oczywiście, kto to był Korczak.
I chciałbym wystąpić w tym musicalu.
Mam na imię Bianka, mam dziesięć lat i, i uważam, że powinna, uważam, że przyszłam na ten casting, ponieważ muszę dostać rolę w tym musicalu. E, teraz zaśpiewam piosenkę Hani Sabotaż.
Kolejny raz mi strzał w mojej głowie, jak długo ciągnąć to mam. Życie na linii ognia, wygrana to twój cel. Choć wojna toczy się codziennie od nowa, od nowa, od nowa. Od jutra będą znów nowe dni, lepsze dni, wierzę w to z całych sił. Małe tęsknoty, krótkie tęsknoty, znaczące prawie tyle co nic. Nagłe i szybkie serca łopoty, kto by nie znał ich.
Nazywam się Gabriela Dargiewicz, mam trzynaście lat i przyjechałam z Łap. Przed chwilą wyszłam z castingu i trochę się denerwowałam, ale myślę, że poszło mi bardzo dobrze. Atmosfera była tam bardzo miła i nie odczuwałam tam takiego stresu jak przed wejściem na, na tą salę. No i myślę, że dobrze mi poszło.
Ten musical otworzy wielki marsz dzieci i młodzieży dwudziestego drugiego lipca. Potem zagramy w Treblince szóstego, siódmego sierpnia, a potem będziemy jeździć po całej Polsce i pokazywać. Zostaliśmy również zaproszeni z przedstawieniem Korczak do otwarcia wielkiej międzynarodowej konferencji, która w grudniu tego roku będzie w Warszawie.